Witaj. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy ruiny. Inne od wszystkich, całkowicie pomijane przez oficjalny nurt historii. Udamy się do stopionych miast, które są dosłownie na całej ziemi, nawet w Polsce. Sprawdzimy również, jakiej broni użyto, aby stopić kamień. W księdze Amosa w dziewiątym rozdziale z Biblii Króla Jakuba dowiadujemy się o tym, jak bardzo mściwy był Bóg, straszący swoich przeciwników, że nie można przed nim się ukryć. W piątym wersecie natomiast czytamy takie słowa. A Pan, Bóg zastępów, jest tym, który dotyka ziemi, a ona topnieje. I wszyscy jej mieszkańcy będą płakać, i cała powstanie jak potop, i zostanie zatopiona jak potop egipski. Czytamy tu o niesamowitej mocy Boga, który gdy dotyka ziemi, ona topnieje. Większość ludzi zapewne wyobraża sobie jakąś niesamowitą moc, którą może mieć tylko Bóg, a była to po prostu technologia, o której porozmawiamy później. Dalej czytamy, że ta stopiona ziemia powstaje jak potop i zatapia wszystko jak potop. Nawet jest sprecyzowany jako potop egipski. W historii raczej nie ma opisów potopu egipskiego. Egipt poza tym jest suchym, pustynnym krajem. Biblijny potop obejmować miał całą ziemię, więc nazywanie go potopem egipskim byłoby mocnym nadużyciem. Ale myślę, tu ważny jest kontekst, że jest to potop stopionej ziemi, która stała się piaskiem, zamieniając połowę Afryki w pustynię. Piasek jest niczym innym jak krzemem wymielonym na drobne ziarnka. Oficjalnie pochodzenie piasku to wynik długotrwałych procesów. Magma po wydostaniu się na powierzchnię zamienia się w lawę, a ta po ostudzeniu zostaje skałą wulkaniczną. Wiatr, woda i słońce powodują erozję trwającą od setek do milionów lat.
To niby w ten sposób dochodzi do rozdrabniania skały na drobną frakcję, znaną nam jako piasek. Jak zawsze naukowcy starają się przenieść odpowiedzialność na wodę, wiatr i słońce, które mają jakimś cudem rozdrabniać skały. W rzeczywistości, aby skruszyć kamień, używa się kruszarek szczękowych, które zgniatają skały czy kamienie w swoich szczękach, tworząc piasek. Czy można stopić kamień? Oczywiście. Temperatura topnienia większości skał wynosi około tysiąc dwieście sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Czy to bazaltu, czy też granitu. Gdy kamień zostanie stopiony w wysokiej temperaturze, a następnie zostanie schłodzony, stanie się kamieniem przypominającym szkło. Naturalny piasek składa się z kryształów kwarcu z dwutlenku krzemu, podczas gdy szkło jest niekrystaliczną, amorficzną formą dwutlenku krzemu. Jednak gdy jest wystarczająco zmielony, różnica nie jest oczywista. A więc w skrócie można powiedzieć, że piasek to stopiony kamień, który został podrobniony na małe kryształki. A w księdze Amosa opisywana jest powódź piasku, który przykrył połowę kontynentu. Nie ma to nic wspólnego z szerokością geograficzną. Pomijając już przekłamanie mapy Mercatora, to Sahara nie jest jedyną pustynią na tym kontynencie. Za lasami deszczowymi istnieją jeszcze mniejsze pustynie, które leżą na całkiem innej szerokości. A jak wygląda stopiony kamień? To jest posąg, który udaje dwie rzeczy. Po pierwsze, udaje statuę świętego Piotra Apostoła. Tak naprawdę był to posąg boga Jowisza Kapitolińskiego, który został przerobiony na Piotra Apostoła. Wiele przerabiać nie trzeba było, wystarczyło podmienić insygnia. Jowisz nie tylko miał podobną facjatę, ale również jego ubiór też pasował do tego, jakie niby nosili apostołowie. Statua ta obecnie znajduje się w Watykanie. A nam wmawia się, że jego stopa stopiła się od dotyku wiernych, oddających cześć papieżowi. Obecnie ta statua również udaje, że jest z brązu, co miało chyba uwiarygodnić nietypowy wygląd jednej ze stóp. To, że cała statua nie przypomina tych zrobionych z brązu, to jedno, ale sam brąz dotykany przez ludzi wygląda tak. Tu widzisz bycze jaja, które pociera się na szczęście z posągu szarżującego byka w Nowym Jorku. Brąz to stop miedzi, który jest dziewięćdziesiąt procent w tym metalu. Gdy pocieramy brąz, robi się coraz jaśniejszy, ponieważ miedź zaczyna przebijać. Poza tym, czy to kamień, czy nawet brąz dotykany nie puchnie, tylko się wyciera. A więc tu widzimy nic innego jak kamienną stopę, która się roztopiła pod wpływem temperatury. I nie mógł być to pożar, bo po pierwsze nie zająłby tylko stopy, a po drugie nie ma wystarczającej temperatury, aby stopić kamień. Czy też brązu, który ma i tak wyższą temperaturę topnienia.
Tutaj widzisz kilka przykładów stopionych kamiennych schodów, które dosłownie się rozlały. Co prawda słońce odpowiednio ukierunkowane mogłoby spowodować takie szkody, do czego wrócimy później, ale w te miejsca słońce nie miało jak świecić, ponieważ są to podziemne korytarze. A tutaj inny przykład datowany na bardzo odległą przeszłość, ponad dziesięć tysięcy lat, odnaleziony w Kosowie. Roztopiony kamień, być może porcelana, w której zatopiony został transformator elektryczny oraz prawdopodobnie bezpiecznik. Z jakich czasów by nie był, to kolejny przykład, jak wygląda roztopiony kamień. Tutaj natomiast widzisz roztopiony sufit. W jednym ze stopionych budynków, obecnie nazywanych grotami, jaskiniami, które są niczym innym jak ruinami dawnych miast, stopionych ogromną temperaturą, które są doskonałym unaocznieniem czasów przeszłych. Większość nie zastanawia się nad bzdurami, które wmawia nam oficjalna nauka, że to wiatr, deszcz i słońce są odpowiedzialne za tą architekturę. Czasami próbują nam mówić, że to niedokończone budynki, że komuś się chciało rzeźbić w jaskiniach filary, które je podtrzymywały. Tutaj widzisz stopione filary tureckiego El Kaya Mezari, uważane za jakieś grobowce, co w sumie po części może być prawdą, bo w tamtym czasie zapewne zginęli tam ludzie. Ewidentnie widać tu, jak filary się aż wygięły od zbyt wysokiej temperatury. Zresztą jak cały budynek. Jest cała masa takich miejsc, jedne w lepszym, inne w gorszym stanie. Miejsc, których nie udało im się zniszczyć doszczętnie. Jeśli myślisz, że to była jakaś bardzo odległa przeszłość, że stopiono te wszystkie budowle tysiące lat temu, to się mylisz. Oczywiście niektóre mogą być naprawdę stare, ale są miejsca, które są dużo młodsze i są na to sensowne dowody, które rozważymy za chwilę. Najpierw jeszcze chciałbym pokazać Ci przykład z Polski, z miejsca, w które jeździliśmy często ze znajomymi, gdy byłem młody. I już wtedy doskonale zdawałem sobie sprawę, że wydarzyło się tam coś, o czym historia milczy. Udamy się do Jury Krakowsko-Częstochowskiej, a dokładniej do Ogrodzieńca. Zamek w Ogrodzieńcu jest bardzo ciekawy, a raczej to, co z niego zostało. Z tej strony widzisz tak zwane podzamcze, które jest niczym innym jak częścią doszczętnie stopioną, zamienioną w coś, co przypomina skały. Dużo ciekawszy jest sam zamek, który został stopiony tylko w dolnej części. Naiwne jest sądzenie, że ci, którzy wybudowali ten zamek, zrobili to na jakichś monolitach czy innych głazach, które niesamowicie utrudniałyby całe przedsięwzięcie. Zresztą ewidentnie widać stopione mury.
Kiedy zatem został stopiony? Jego budowę datuje się jakieś pięćset lub sześćset lat temu. Budowę niby zaczęto osiemset lat temu, ale naprawdę zapewne był dużo starszy. Ale to mało istotne w tej historii. Według historyków spłonął jakoś w czasie potopu szwedzkiego. I praktycznie w takim stanie, jaki widzimy obecnie, stoi od tego czasu. Równocześnie mówią nam, że ostatni mieszkańcy opuścili go sto lat później, co wskazuje, że raczej był jeszcze do tego czasu w stanie umożliwiającym zamieszkanie. Praktycznie nie zachowały się żadne obrazy przedstawiające go, jak wyglądał w minionych czasach, przed tak zwanym spaleniem. Istnieją tylko jakieś bardziej współczesne szkice. Obrazów nie ma, ponieważ pokazywałyby zamek bez tych stopionych murów, że wyglądał jak każdy inny. Można zatem przyjąć, że jakieś trzysta lat temu stopiono jego mury, a więc nie są to tysiące lat. Takich miejsc w samej Polsce znajduje się dużo więcej. Na przykład zamek w Rabsztynie, który również znajduje się w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Również ma stopione mury i nie ma śladu po żadnych obrazach sprzed siedemnastego wieku. Tak samo wygląda zamek w Ojcowie i wiele innych. Zamki te należą do szlaku zamkowego nazywanego Orlimi Gniazdami. Dla przykładu tutaj zamek z tego szlaku w Piaskowej Skale, który jak widzisz został wybudowany normalnie, bez żadnych monolitów i wygląda tak, jak pozostałe przed zniszczeniem. Stopionych zamków, pałaców i innych miejsc jest całe mnóstwo. Niektóre wciąż stoją, a inne stopiły się tak bardzo, że leżą, jakby spłynęły na bok. Często są to całe miasta, jak w tych przypadkach. Dla porównania widzisz, jak wyglądały przed katastrofą. Były to zabudowane zbocza gór przez wiele mniejszych domów, czasami willi. Takie budowle są rozsiane po wszystkich kontynentach. Można próbować nam wmówić, że w jakimś miejscu na świecie budowano takie dziwne miejsca, ale żeby taka architektura była powszechna w Azji, Europie czy obu Amerykach, to już są bajki dla naiwnych. Obecnie te miejsca najczęściej udają jaskinie, lecz w przypadkach, gdy było zbyt wiele okien i drzwi, zamieniane są albo w jakieś cmentarze, czy tam krypty. Najczęściej z tych miejsc zrobiono jakieś świątynie. Dla uwiarygodnienia wystarczy dorobić kilka posągów i już jest bajeczka dla gawiedzi. Jak w przypadku chińskiej Maishan. Są tam aż sto dziewięćdziesiąt cztery świątynie. Ciekawe są same rzeźby. Jak nam podają, przetrwały w ten sposób jakieś tysiąc pięćset lat. Tylko jak zawsze nie zgadzają się fakty. Ich bajki mające tłumaczyć, jakim cudem przetrwały tyle czasu. Wystarczy się przyjrzeć zniszczonej części płaskorzeźby, aby dostrzec, że były zamocowane na drewnianych belkach. Drewno może wytrzymać, zanim spróchnieje kilkaset lat i to będąc odpowiednio zabezpieczone, nie narażone na wodę czy zmiany temperatur.
Te belki są jasnym sygnałem, że te mało pasujące tam szesnastometrowe rzeźby są dużo młodsze. Ponieważ są to miejsca kultu, nie za bardzo można tam grzebać. To samo tyczy się krypt. Są dobrym zabezpieczeniem, aby powstrzymać ciekawskich przed eksploracją takich miejsc. Taką samą sztuczkę często stosowano w podziemiach, zamieniając je w katakumby. Zresztą pomyśl, jak i przede wszystkim po co w tak zacofanej podobno przeszłości budowano w takich miejscach. W niektórych grotach czy też jaskiniach wciąż widać przy wejściach kamienie ewidentnie wybudowane przez człowieka. Niektóre są tak wysoko, że trudno uwierzyć, aby miały być wybudowane jako samo wejście. Wiele takich miejsc ma ogromne, piękne sale, co mija się z ekonomią. Po co by mieli tracić siłę i środki w podobno zacofanych czasach, aby ozdabiać takie miejsca? Tutaj przykład z Etiopii. Jest to jedno z trzydziestu pięciu takich, jak to mówią, wykutych w skale kościołów. Nazywa się Abuna Yemata Guh. Wybudowany niby tysiąc czterysta lat temu. Abuna był jednym z dziewięciu misjonarzy mających wprowadzić nową religię na tym lądzie. Jakieś pięćset lat temu pomalowano to miejsce postaciami ze Starego Testamentu. Jak zapewne wiesz, z moich innych filmów okres między piątym a piętnastym wiekiem został całkowicie przekłamany za pomocą litery J. Tak się manipuluje historią. Gdy im wygodnie, aby to były dalsze czasy, wpisywano wiek piąty. A gdy bardziej pasowało do czasów nam bliższych, opisywano ten sam czas jako wiek piętnasty. Wydarzenia między tymi wiekami to zazwyczaj wierutne kłamstwa. A to wszystko dzięki bajeczce o Synu Bożym, od którego datuje się naszą erę. Jeśli nie widziałeś, koniecznie nadrób ten odcinek. Jak mówiłem wcześniej, stopienie miast odbyło się dużo później niż mógłbyś sądzić. I są na to niezbite dowody. Tak wyglądają stopione cegły. Najczęściej topiąc się, tworzy na nich się coś na wzór stalaktytów, których pełno zresztą w tak zwanych jaskiniach, za które ma być odpowiedzialna woda z solą, która kapiąc odkłada się w właśnie takie stożki. Owszem, jest to możliwe, ale nie w przypadku kamienia czy cegły, które ewidentnie zostały roztopione. Tutaj widzisz, jak to wygląda w praktyce. Jeśli się przyjrzysz fotografii, zauważysz, że to były wcześniej cegły. Zresztą stalaktyty tworzą się na sufitach, nie na ścianach. Cegły są doskonałym świadectwem, z jakich czasów pochodzą dane zabudowania. Cegła obecnie ma żywotność jakieś sto pięćdziesiąt lat. Cegły z minionej epoki wytrzymują znacznie dłużej. Zgodnie z przysłowiem, kiedyś to było lepiej. Mimo jakby się mogło wydawać postępu technologicznego. Na tym polu mamy regres. Trudno powiedzieć, jaką żywotność mają aż tak roztopione cegły, jak na tych fotografiach. Być może wydłużyło to ich żywotność, ale w tych przypadkach raczej nie ma mowy o większych zmianach strukturalnych.
Mimo że cegły z dawnych czasów były dużo bardziej żywotne, to nie wytrzymują tak długo jak naturalne kamienie. Zatem błędne jest myślenie, że na świecie istnieje mnóstwo budynków z cegły, które mają tysiące lat. Bardzo chętnie posłucham jakie. Zazwyczaj tylko udają, że są starsze niż są w rzeczywistości. Albo zostały odbudowane w naszych czasach. Dla przykładu największy zamek na świecie, znajdujący się w Malborku, zajmujący powierzchnię ponad dwudziestu hektarów, został niby wybudowany siedemset lat temu, ale był kilka razy niszczony i odbudowywany, ostatnio podczas drugiej wojny światowej. Uległ praktycznie całkowitemu zniszczeniu. Został ponownie odbudowany, ale już za pomocą innej cegły. Cegła jest nam znana od zalania dziejów. Na przykład wieża Babel według biblijnego opisu została wybudowana z wypalanych w ogniu cegieł. Cegły musiały zostać zniszczone i zastąpione innymi, nie z powodu ich dłuższej żywotności, tylko właściwości, ponieważ poprzednie cywilizacje używały ich do przewodzenia elektryczności oraz magazynowania jej jak w bateriach. Mówimy o czerwonych cegłach. Dlaczego? Ponieważ czerwony kolor to nic innego jak tlenek żelaza, który, jak zapewne wiesz, ma właściwości przewodzące. Wydaje ci się to niemożliwe? Pięć lat temu opatentowano ponownie tą technologię. Tu widzisz numer patentu. Na superkondensatory z cegieł, które są dużo lepsze od standardowych baterii, bo ładują się w trzynaście minut i mogą być ładowane co najmniej dziesięć tysięcy razy. Cegły te, podobnie jak baterie, mają dwie elektrody z elektrolitem. Baterie opierają się na reakcjach chemicznych. Cegły natomiast przechowują energię, gromadząc ją na powierzchniach swoich elektrod. Jony poruszają się znacznie szybciej na powierzchni elektrody niż zachodzą reakcje chemiczne. Dlatego cegły mogą być szybciej ładowane i dostarczać potężne impulsy energii. Całą tą technologię w tym przypadku ładuje się panelami solarnymi. W przeszłości natomiast wykorzystywano energię z eteru, a więc tą samą, którą widzimy podczas wyładowań w atmosferze w postaci piorunów, którą pobierano dawniej za pomocą tych wszystkich anten, które praktycznie zniknęły z dachów budynków. Zostały po nich gdzieniegdzie kopuły, które były nieodzownym elementem dawnej architektury. Technologia z naszych czasów ma już pięć lat, ale jakoś nie słychać o jej wykorzystaniu w szerszej skali. Ogółem o niej nie słychać, więc zapewne nie ma żadnej woli, aby ją zacząć używać. Opatentowano ją i schowano do szuflady.
A zapewne mogłaby wnieść wiele dobrego. Osobiście myślę, że dawniejsze cegły były jeszcze lepsze. Nie tylko ze względu na to, że kiedyś używano lepszych materiałów lub zwyczajnie mieli inną wiedzę, jak wypalać cegły, ale przede wszystkim ze względu na sposób ich ładowania. Energia słoneczna dostarcza dużo mniej energii niż eter, z którego można ją pobierać w nieograniczonych ilościach, bez względu na pogodę. Technologia ta wzmacniana była czerwoną rtęcią, którą za jakiś czas szerzej omówię. Ale powróćmy jeszcze do stopionych miast, które są tematem dzisiejszego odcinka. Tutaj widzisz przykład tak zwanych kolorowych formacji skalnych. Według naukowców mają sześćset do dziewięciuset milionów lat. Ale jak się przyjrzysz, zauważysz tam cegły lub inne kamienie ewidentnie poukładane czyjąś ręką, a nie przez wiatr, słońce i deszcz, jak to zwykle wmawiają. Większość jest mocno stopiona, ale te miejsca będące obecnie górą są jasnym sygnałem, czym ta góra była w przeszłości. Właśnie widzisz skałę fonolitową. Tak przynajmniej nazywają je ci tak zwani naukowcy. Wymyślili oni, że ta skała jest pochodzenia wulkanicznego, co jest wierutną bzdurą, ale jedno się zgadza, była wcześniej roztopiona jak ta magma. Takich miejsc z takimi skałami, które wydają po uderzeniu dźwięki przypominające dzwony, jest na Ziemi co najmniej kilka. A czym są naprawdę? Odpowiedź jest prosta. Są to właśnie dzwony, które zostały najpierw ułożone koło siebie, a następnie stopione. Tylko nielicznym, naprawdę nielicznym starym dzwonom udało przetrwać się do naszych czasów, na przykład te, które były zakopane. Większość albo stopiono lub przetopiono na broń czy też amunicję. Omawiałem to zresztą w jednym z poprzednich odcinków. Oczywiście nie możemy wykluczyć możliwości, że były to jakieś niesamowicie duże dzwony, dużo większe od tych, które znamy obecnie. Stopione miasta to temat rzeka, a zwłaszcza ilość dowodów, które można znaleźć w tym temacie. W postaci najróżniejszych miejsc, które po tym odcinku, myślę, powinieneś z łatwością umieć już dostrzec. O tym, jak do tego doszło, jak stopiono te wszystkie budynki, za pomocą jakiej technologii, omówimy już w następnym filmie tej serii. Jeśli będzie oczywiście taka wasza wola. Gdy uzbiera się tysiąc lajków, zmontuję kolejny odcinek. Zachęcam nowe osoby na kanale do zapoznania się z całą resztą mojej twórczości, która może dostarczyć Ci kilka ciekawych puzli z naszą prawdziwą historią. Będzie mi jak zawsze niezmiernie miło, jeśli pozostawisz po sobie swoje przemyślenia w postaci komentarza. Zachęcam również do udostępniania moich filmów. Razem możemy więcej. Dziękuję wszystkim aktywnie udzielającym się na kanale oraz wspierającym kanał.
Witam również wszystkie nowe osoby, a tych, którzy chcą mnie wesprzeć i w zamian uzyskać dostęp do serii O czym ci nie mówią, zachęcam do przeczytania opisu. Na koniec jeszcze lista wszystkich osób, z którymi powoli tworzy się coraz większa społeczność. Jeszcze raz dziękuję i życzę wszystkim dużo zdrowia, bo to ono jest najważniejsze w tym zepsutym świecie. Do zobaczenia w przyszłą niedzielę. Tartarianin.